Dzień dobry. Witajcie w ten jakże chłodny poranek. Dzisiaj troszeczkę inny filmik. Troszeczkę bardziej o skomplikowanej tematyce. Postaram się Wam pokazać, jak wygląda mój tydzień pracy. No i dla najbardziej wytrwałych będzie nagroda. Ostatni dzień pojedziemy w gości. Zobaczycie do kogo. Na razie nic nie będę mówił. Także bierzemy się do roboty. Kurde, u nas dzisiaj minus sześć stopni. Także za ciepło nie jest. Troszeczkę trzeba przepalić, żeby ręce nie grabiały w warsztacie. No i już pierwsza część filmu poszła się, że tak powiem, po-, poszła pobiegać. Już mi spadła kamera i pierwsza część wycinania tego blanka już poszła w cholerę. Ale to nic. Kamera nie chce się włączyć. Czy te jebane kury tam pieją. No nic, jedziemy dalej. Jeszcze dwa mam do wycięcia.
Jeszcze chciałem wtrącić małą dygresję. Czy w sumie pytanie, czy u was w warsztacie też tak jest, że zawsze ten kurwa jebany kluczyk od tej wiertarki zawsze ginie? Nie wiem. Czy tu przychodzą w nocy trole i chowają, to nie wiem, nie mam pojęcia. Cały czas go szukam. <laughs> Długo go tu na łańcuch przyczepię, kurwa, żeby mi nie zginął. Także taka mała dygresja. Ja wracam do pracy.
Ok, żeby nie było, że cały czas ciężka praca. To teraz mamy sobie do wysłania Outridera. Zaraz sobie go jeszcze raz olejem lnianym natrę. Bo jak znam życie, to pochewka wypiła. Tylko gdzie jest mój olej? Tu jest olej. Pojadę go wysłać. Tak jak myślałem. Mimo to, że siedział, że siedział cały czas w tym oleju lnianym, to jeszcze, jeszcze tutaj powyciąga. Dobra. Pojadę go wysłać. Zjem obiad i wracam. I zajmiemy się troszeczkę zdobieniem rękojeści. Na tamtych Outriderach już sobie powyznaczałem wszystkie linie, które potrzebuję do zbrocza i do linii szlifu, czy tam krawędzi tnącej.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, wiem, że bardzo dużo ludzi już jest wkurwionych, czeka na te, na te swoje noże, no ale no niestety musicie mnie zrozumieć. Niestety też jeszcze, no, niestety, nie niestety, mam rodzinę, muszę, mam swoje obowiązki w domu, też muszę być jakiś troszeczkę chociaż gospodarzem. Więc to nie jest tak, że tylko Emilek sobie siedzi i robi noże. Ale trudno, no musicie zrozumieć. Ładnie orzeszek włoski się napił. I zaraz leci Outrider do pana M. Pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, czy mogę tam y, udostępniać jego dane, ale mniejsza z tym. No a zajmiemy się takim skubańcem. Już sobie narysowałem ładnie wzór. Też będzie fajny taki koziczek. Taki. I jak wrócę z paczkomatu, to będziemy go rzeźbić. Jeszcze zrobiłem sobie swój nożyk osobisty. Taki o, fajny, taki w moim stylu. Dla mnie kawał blachy i kawałek drewna wystarczy. Tylko sobie zaszalałem troszeczkę i zrobiłem sobie tylec do pobijania. Niedługo uszyję pochewkę do niego, będzie mój taki przyboczny skubaniec. Dobra, ale miałem nie gadać, tylko robić. Dobra. To do zobaczenia przy ozdobieniu rękojeści.
Can't you see I'm easily bothered by persistence? One step from lashing out at you. You wanted to get under my skin and call yourself a friend. I've got more friends like you. What do I do? Is there no standard anymore? What it takes, who I am, where I've been, belong. You can't be something you're not. Be yourself, by yourself, stay away from me. A lesson learned in life, known from the dawn of time. Respect. Walk. What did you say?
Respect. Walk. Are you talking to me? Are you talking to me? Run your mouth when I'm not around. It's easy to achieve. You cry to weak friends that sympathize. Can you hear the violins playing your song? Those same friends tell me your every word. Is there no standard anymore? What it takes, who I am, where I've been, belong. You can't be something you're not. Be yourself, by yourself, stay away from me. A lesson learned in life, known from the dawn of time. Respect. Walk.
No i dobra, mamy wtorek. W sumie wieczór już. Wczoraj jeszcze porzeźbiłem tego skubańca. Co widzieliście? Wstawiłem dupkę. Montowałem znak. Nie wiem, jak to się nazywa. Lilijka? Harcerska? Może. Jak źle, to mnie poprawcie. Zahartowałem i wysatynowałem kolejną klingę. Zaraz sobie jeszcze poszukam do niej poroża, bo też chciałbym w porożu ją zrobić. Spróbujemy zrobić, obetniemy szpi, ten trzpień i spróbujemy zrobić taką rękojeść spiralną. Ułożyłem trzy szlify na Outriderach, więc jutro będzie dzień satynowania. Będzie drapania i tak dalej. No i mniej więcej taki bilans na wtorek na godzinę osiemnastą. Więc jedziemy dalej. No i trzeba wybrać kawałek poroża. <clears throat> Tylko z tym porożem jest taki problem, że ciężko dobrać taki kawałek w miarę prosty. A jak już się trafi w miarę prosty, to ma cienką tą ściankę w środku.
Tą właśnie. Chciałbym mieć trochę, bo jest plan na rękojeść spiralną taką. Chciałbym wyrzeźbić taką spiralę na niej. Tylko muszę mieć w czym.
Dyskontowe asy w Netto.
I kurczę.
Teraz ziemniak siatka tylko sześć dziewięćdziesiąt pięć za pięć kilogramów.
Trochę jest tego poroża, ale zawsze jest jakoś tak powykręcane.
A łopatka wieprzowa bez kości tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Netto.
To już troszkę za grube.
Patent na tanie zakupy.
No. Poroże to są takie moje klimaty. Lubię. Akurat poroże to mógłbym grzebać cały czas. Jakoś tak, coś takiego ma w sobie. To by nawet mogło być. Ale bierzemy coś innego. Ja wybieram. Pokażę wam, jak znajdę. No i znalazłem takiego albinosa. Nie wiem, czy to widać, ale to jest wszystko, to ciemne to jest twarde. Tylko w środku tak mało ma pianki. Coś mi się nie wydaje. Zobaczymy. <clears throat> Na całe szczęście nie jest mi potrzebna w ogóle ta faktura, bo taka biała to bym musiał jakąś pobarwić, ale nie potrzebuję tego, bo ja będę to wszystko zdzierał do gołej jakby kości. Dopiero na tym będę, będę robił tą spiralę. Mniej więcej udało się prosty kawałek znaleźć, taki do rączki. Nie musi być jakoś fest gruby, bo to będzie dla kobiety nóż, więc mały, zgrabny. Zaraz jakoś wyprofilujemy. Cześć, dzisiaj dzień trzeci. W nocy, w nocy miałem sen. Piękny sen. Nie był to amerykański sen, tylko polski. <clears throat> I przyśnił mi się pewien nóż. Oczywiście swoim zwyczajem, jebany kur... Swoim zwyczajem e, musiałem wstać i to narysować, to co mi się w głowie urodziło. I wymyśliłem, że podaruję ten nóż mojemu kumplowi Wojtkowi z Wadowic. Pozdrawiam serdecznie. Mniej więcej zarys będzie taki, czyli coś w stylu Bowie, ale nie wiem, czy to jeszcze nie ulegnie jakiejś modyfikacji. Na razie mniej więcej tak. Zaraz sobie go wytnę. Wytnę sobie dwa takie egzemplarze i zmiękczymy tą stal. A potem się zobaczy.
Aha, tylko mu nie mówcie, nie? Że to jest do niego. Zostawcie to w tajemnicy. Żartuję.
Majka derber sitna plena, Majka derber sitna plena, Derberi More malkaj mome, derberi no more malkaj mome, sitno plera hebrushila, sitno plera hebrushila, derberi no more malkaj mome, derberi no more malkaj mome.
No i tak minął tydzień nożowy. Coś tam porobiliśmy. Jakieś pora było, byłaby pora już na podsumowanie. Ale widzę, że po nagraniach, że dość, dość długi ten film będzie, więc podzielimy go na dwie części. Pierwsza część będzie typowo tutaj ode mnie z warsztatu, a w drugiej zrobimy podsumowanie i to, co nagramy w gościach. Już została tylko pochewka do zszycia do końca i do pomalowania, zaimpregnowania, wygładzenia boków i będę kończył. A podsumowanie zrobimy w kolejnym odcinku przed wyjazdem. Także ja szyję. Idę zaraz do domu na kolację. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.